Witam Państwa, jestem lekarzem i doradcą laktacyjnym i chciałabym dzisiaj porozmawiać z Wami o zastoju pokarmu w czasie karmienia piersią. Czy to w ogóle możliwe? Gruczoł piersiowy wytwarza mleko i to mleko powinno przez gruczoł piersiowy w czasie laktacji swobodnie przepływać. Podobnie dzieje się w nerce. Możemy sobie to tak wyobrazić. Jeśli chodzi o gruczoł piersiowy, najlepiej opróżnia go dobrze ssące, prawidłowo przystawiane dziecko. Ale jeśli jest jakiś problem, jakaś przeszkoda, dziecko tego nie robi albo robi to nieprawidłowo albo zbyt rzadko, mleko może zalegać w pęcherzykach mlecznych. I zobaczmy, jeżeli mleka robi się za dużo, uciska na komórki nabłonka wydzielniczego, uciska na naczynia włosowate, dochodzi do przesięku, później obrzęku i mleko stoi w pęcherzyku. Czy to boli matkę? Trochę boli. To jest taki niewielki ból przy dotyku, przy palpacji. Sam gruczoł w tym miejscu, to jest taki jeden płat gruczołu, robi się gąbczasty właśnie z powodu tego przesięku. Jest takie zgrubienie, trochę jak gąbka. Mleko słabiej wypływa albo wcale nie wypływa. Wtedy mówimy o takim zastoju pełnym. Stan ogólny mamy jest dobry, żadnych innych objawów nie mamy. I teraz jak postępować? Najważniejsze jest skorygowanie techniki przystawiania dziecka do piersi. Jeżeli dziecko będzie dobrze, prawidłowo przystawione i efektywnie będzie ssało, będzie opróżniało gruczoł. Więc to jest podstawa w zasadzie każdego działania. Tutaj może bardzo pomóc doradca laktacyjny. Częstość karmień też ma ogromny wpływ. Tych karmień powinno być przynajmniej osiem na dobę. I teraz co ważne, jeśli mama karmiła raz jedną, raz drugą piersią na jedną sesję karmienia, to powinna postępować tak samo, czyli karmi jedną piersią, drugą piersią, mimo że ta druga jest chora. Następną sesję zaczyna od tej chorej piersi i kończy na zdrowej. Ale jeśli mama karmiła jedną piersią na sesję, a potem następną sesję karmiła drugą piersią, a teraz ta właśnie druga jest chora, to również karmi naprzemiennie, ale przy każdej sesji karmienia troszkę powinna również nakarmić z chorej, żeby utrzymywać stały przepływ mleka przez gruczoł piersiowy. Po karmieniu można położyć chłodny okład na ten zajęty obszar piersi, ale nie dłużej niż na dziesięć minut. Można przyjąć środki farmakologiczne, niesterydowe, przeciwzapalne. Piersi nie można uciskać ani ogrzewać. Należy myć ręce przed karmieniem, prawidłowo się odżywiać. Jeżeli zaczyna sytuacja się pogarszać, nie ma poprawy po takim postępowaniu, albo zaczynają być objawy ogólne, wysoka gorączka, trzeba się natychmiast udać do lekarza. Jeśli mama ma rany brodawek piersiowych, jeżeli są jakieś jeszcze inne objawy, natychmiast udajemy się po pomoc medyczną. Czytajcie Państwo publikacje doradców laktacyjnych, który, które tutaj prezentujemy. Zapraszamy na nasze kursy i zostawiajcie komentarze, o czym jeszcze chcielibyście z nami rozmawiać.